Witaj 20 kwietnia w niedzielę. Dziś zapraszam na afirmacje na rozwój i wykorzystanie swoich możliwości. Każdy dzień jest nową okazją do rozwoju. Wykorzystuję wszystkie możliwości, które pojawiają się na mojej drodze. Z radością uczę się nowych rzeczy, które pomagają mi rosnąć. Jestem otwarta na rozwój i nowe doświadczenia. Moje umiejętności i talenty rozwijają się z dnia na dzień. Każda sytuacja jest okazją do nauki i wzrostu. Z odwagą podejmuję nowe wyzwania. Potrafię dostrzegać i wykorzystywać możliwości, które stawia przede mną życie. Mam wszystko, czego potrzebuję, by osiągnąć sukces. Przekształcam każde wyzwanie na okazję do rozwoju. Wierzę w swoją zdolność do osiągania celów.
Jestem gotowa na zmiany, które prowadzą mnie do sukcesu. Każdy dzień daje mi szansę na wykorzystanie moich możliwości. Z pełnym zaangażowaniem rozwijam swój potencjał. Mam zdolność do rozwiązywania problemów i podejmowania decyzji. Otwieram się na nowe doświadczenia, które pomagają mi rosnąć. Wierzę, że każdy krok, który podejmuję, przybliża mnie do moich celów. Jestem w pełni gotowa na to, by wykorzystać każdą nadarzającą się okazję. Rozwój jest naturalną częścią mojego życia, a ja przyjmuję go z radością. Każda afirmacja to krok w stronę większego rozwoju i wykorzystania pełni swojego potencjału. Regularne powtarzanie tych afirmacji pomoże Ci otworzyć się na nowe możliwości i skutecznie je wykorzystywać.
Dziękuję, że byłaś tutaj ze mną i zapraszam Cię na kolejne afirmacje oraz na moje media społecznościowe, do których linki znajdziesz w opisie filmu. Do usłyszenia.